Hej wszystkim, tu znowu Martinez i kontynuujemy naszą dalszą podróż w grze Mass Effect 1. Skończyliśmy na rozmowie z naszym dowódcą, który kazał nam się zjawić w swoim biurze, więc będziemy tam zmierzać. Dobra, z sprzymierzeńcem, podejdź do niego i wciśnij E. To na pewno się przyda.
To nie jest miejsce, które odwiedzają widma. Nilus coś przed nami ukrywa.
Dobra, jesteśmy w kwaterze naszego generała, lecz spotykamy tutaj
Komandorze Shepard, miałem nadzieję, że przyjdziesz wcześniej.
Nihlusa,
Możemy porozmawiać.
nie wiem, jak się do niego się zwrócić. Gdzie jest kapitan Anderson?
Kapitan powiedział, że spotka się ze mną tutaj.
Zaraz tu przyjdzie. Interesuje mnie Eden Prime. Słyszałem, że jest tam pięknie.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Nigdy tam nie byłem.
Ale dużo o nim wiesz. To symbol dla twojego ludu, nieprawdaż? Dowód na to, że ludzie potrafią strzec swoich kolonii, a nie tylko je zdobywać. A przy okazji uważasz, że jest tam bezpiecznie?
Dlaczego pytasz?
Wiesz coś, czego ja nie wiem?
Twój lud nadal jest jeszcze naiwny, Shepard. Galaktyka bywa bardzo niebezpiecznym miejscem. Czy przymierze zdaje sobie z tego sprawę?
A.
Chyba czas powiedzieć komandorowi, co my tu właściwie robimy.
To nie jest zwyczajny lot próbny.
Wiedziałem, co się dzieje. To oczywiste. To co się dzieje.
Ktoś mi w końcu wyjaśni, o co chodzi?
Niestety nie wiem, o co chodzi.
Mamy zabrać z Eden Prime pewien ładunek. Misja jest ściśle tajna. Dlatego potrzebowaliśmy sprawnych systemów maskowania.
Po co ta tajność?
Z pewnością istnieje powód, dla którego mi o tym nie powiedzieliście, sir.
To rozkaz z samej góry, komandorze. Informacja przekazywana wybranym i tylko w razie potrzeby. Zespół prowadzący wykopaliska na Eden Prime odkrył jakiegoś rodzaju nadajnik. Proteański.
Proteański?
Myślałem, że proteani zniknęli 50 tysięcy lat temu.
Ich dorobek przetrwał. Przekaźniki masy, cytadela, napęd naszego statku. To wszystko proteańska technologia.
To może być grubsza sprawa, Shepard. Ostatnio, gdy ludzkość dokonała podobnego odkrycia, nasza technologia skoczyła do przodu o co najmniej 2 stulecia. Na Eden Prime nie posiadają nawet odpowiedniego sprzętu, żeby zbadać coś takiego. Dlatego musimy przetransportować nadajnik do Cytadeli.
To nie tylko wewnętrzna sprawa ludzi, komandorze. To odkrycie może wpłynąć na wszystkie gatunki w Radzie.
Cieszę się, że jesteś tu, by pomóc. Wyglądasz na zmartwionego. Nie potrzebuję twojej pomocy. Dlaczego <laughs> A, nieważne.
Czemu nie zatrzymaliśmy nadajnika dla siebie?
Wy, ludzie, nie macie najlepszej reputacji. Uważa się was za samolubnych, a nawet niebezpiecznych. Zbyt chaotycznych, zbyt niezależnych.
Zdobycie nadajnika i udostępnienie go do badań polepszy stosunki z Radą. Poza tym inne gatunki wiedzą o proteanach więcej od nas.
Nie jestem tu tylko z powodu nadajnika, Shepard.
Nilus chce was ujrzeć w akcji, komandorze. Ma was ocenić.
Dlaczego?
O co tu chodzi, kapitanie?
Przymierze od dawna czyniło starania, by odgrywać większą rolę w polityce międzygwiezdnej. Chcemy mieć coś do powiedzenia w Radzie Cytadeli. Widma reprezentują władzę i autorytet Rady. Gdyby człowiek wstąpił w ich szeregi, byłby to dowód uznania dla zasług Przymierza.
Udało ci się zatrzymać szturm podczas Blitzu. To nie tylko kwestia odwagi, ale i niebywałych umiejętności. Dlatego właśnie twoją kandydaturę zgłosiłem Radzie.
O, jak miło. Jaki jest następny krok? Proponuję pan moją... A jeśli odmówię?
Nie lubię, gdy ktoś podejmuje decyzję za mnie.
Ta decyzja nie dotyczy tylko was, Shepard. Ludzkość tego potrzebuje. Liczymy na was.
Szkoda.
Komandorze, muszę sprawdzić wasze umiejętności. Eden Prime będzie pierwszą z kilku wspólnych misji.
Będziesz dowodzić oddziałem naziemnym. Dotrzecie do nadajnika i jak najszybciej dostarczycie go na statek. Nilus będzie wam towarzyszyć jako obserwator.
Okej, czyli Nilus niż Nichlus, co tu było chyba kompletnym idiotyzmem, że ja tak powiedziałem. Po prostu Nilus. Dobra, ja jestem gotów.
Proszę wydać rozkaz, kapitanie.
Powinniśmy zbliżać się do...
Kapitanie, mamy problem.
No.
Co jest, Joker?
Przekaz z Eden Prime, sir. Proszę spojrzeć.
Wrzuć to na duży ekran.
Na ziemię!
Atakują nas! Mamy poważne straty, powtarzam, mamy poważne straty! W wielu miejscach... Musimy się ewakuować! Przeciwnik pojawił się znikąd! Potrzebujemy...
Po tym następuje zupełna cisza. Zero komunikacji. Nic.
Przewiń do 38,5 i zatrzymaj.
Raport sytuacyjny, Joker.
17 minut do lądowania. Brak innych okrętów w rejonie.
Wprowadź nas szybko i po cichu. Misja właśnie się skomplikowała.
Mała grupa uderzeniowa nie zwróci na siebie uwagi. To najlepszy sposób na zabezpieczenie nadajnika.
Zabierzcie sprzęt, spotkamy się w ładowni. Powiedzcie Alenko i Jenkinsowi, żeby się szykowali.
Włączam systemy maskowania. Ktoś tu nieźle kopał, kapitanie.
Komandorze, od waszej ekipy zależy powodzenie całej operacji. Ruszajcie w stronę wykopaliska.
Co z ocalałymi, kapitanie?
Pomoc ofiarom jest celem drugorzędnym. Przede wszystkim nadajnik.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer 1.
Nilus, idzie pan z nami?
Pracuję sam! Tak będzie szybciej!
Nilus dokona zwiadu. Będzie przesyłać nam raporty o sytuacji. Poza tym cisza radiowa.
Dobra, zrozumiano.
W pełnej gotowości, sir.
Teraz misja należy do was, Shepard. Powodzenia.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer 2.
Dobra, jesteśmy na ziemi.
Wokół statku bezpiecznie, komandorze.
Dobra. Już z daleka możemy zauważyć jakichś przeciwników.
Nie wygląda to dobrze, komandorze. Wróg jest wszędzie. Proszę mieć się na baczności.
Ło, cóż to jest. Boom. Okej, dobra.
Czysto.
Boom. <laughs> To było dobre. Ach. <clears throat> Wciśnij Q, albo słuchaj broń. Okej.
O Boże, co tu się stało?
O Jezus, co mi się stało? Lol. Dobra. Idziemy. Widać tutaj i chyba spalone ciała. Co nie wygląda to zbyt dobrze. Jakaś cutscenka.
O! No co ja się pieprzę z tym? O, no dobra, ale może nie, jednak nie jest snajperką. A może właśnie jakimś takim karabinkiem maszynowym? Okej, jest. Zdobyłeś poziom. Kiedy zdobędziesz kolejny poziom doświadczenia, wciśnij U, aby otworzyć ekran oddziału i zwiększyć możliwości swoich towarzyszy. Więc wciskamy U. Nasz Martina Shepard. Kaidan Alenko, dobra. Mamy 6 punktów aż, wow. Mamy pistolet, strzelby, karabiny szturmowe, karabiny snajperskie, pancerz bojowy, pierwsza pomoc, szkolenie szturmowe, zdrowie, żołnierz, urok, zastraszenie. Nie będę wam teraz tego wszystkiego czytał. Zrobię to sobie po odcinku, żeby po prostu, no, po prostu was nie zamęczać i żeby było więcej gameplaya niż samego, no, wiecie o co mi chodzi. To co, pociśniemy może dwa punkty w karabiny szturmowe. W pancerz też może jedno. Szkolenie szturmowe. Dobra, to musiałem sobie jednak przeczytać, a w sumie to co tam, żołnierz wojownik pierwszej linii wykonany tak, by znosił fizyczny ból walki. Co? Nie ogarniam. Pozwala na niewielką regenerację żywotności. Może być, dobra. <clears throat> O Boże, ten głos. U Kaidana niestety nie możemy nic podnieść, więc po prostu wrócimy. Dobra. Może pójdziemy do tego Richarda. Co został zaatakowany.
Przebili się przez tarczę. Nie miał żadnych szans.
Zasługuje na pogrzeb teraz. Mu nie możemy pomóc. Zostawmy go. Zasługuje na pogrzeb.
Dopilnujemy, by został godnie pochowany. Teraz skupmy się na zadaniu.
Tak jest, Sero.
Ja jakoś nie lubię w takich grach się nie wymądrzać albo stawiać się na pierwszym miejscu. Wolę naprawdę grać tak raczej dobrego Sheparda niż złego. Dobra. Wow.
Znajdziesz wiele spalonych domów, Shepard. Mnóstwo trupów. Muszę to sprawdzić. Spotkamy się w rejonie wykopalisk.
Wow, haha, cześć.
Nie wiem, czy mogliście to przeczytać, bo szybko to klikłem. Gdy wcisnąłem przycisk F, wyleczę naszego Kaidena. Aha, bo mamy przy naszym zdrowia, Boże, przy naszym pasku zdrowia mamy takie dwie liczby czwórek. Chyba ta górna to jest odpowiadająca za nasze apteczki, a druga to nie mam pojęcia. Teraz jestem ciut... Wow! Ładnie. Nie jestem przyzwyczajony,
Chyba ich mamy.
żebym wciskał przeładowanie, a przyciskiem R się chyba rzuca jakiś właśnie dysk albo coś w tym rodzaju. Dobra. Mamy kolejną cutscenkę. Sprytnie. Wow. Oh shit. Man. It's a heart. This pain, motherfucker. Kill this bitch. Dobra. Użyjmy sobie karabinu snajperskiego. Można jakoś... O, właśnie. Wstrzymać oddech przy tych strzałach. O! Idealnie. Dobra.
Dzięki za pomoc, komandorze. Nie sądziłam, że przeżyję.
Nie ma sprawy. No fuck, uszyłem znowu. Jezus.
Sierżant Ashley Williams z 212. Wy tu dowodzicie?
Co to się stało?
Raport sytuacyjny, Williams.
Byliśmy na patrolu, kiedy nastąpił atak. Próbowaliśmy wysłać sygnał SOS, ale odcięli łączność. Od tego czasu walczę o życie.
Walczyliście z nimi?
Wiecie, z czym mieliście do czynienia?
Myślę, że to gety.
Gety nie opuściły mgławicy od prawie 200 lat. Skąd więc się wzięły?
<coughs> No, przepraszam.
Gety najwidoczniej przybyły po nadajnik. Wykopalisko jest niedaleko stąd, za tym wzniesieniem. Nadajnik wciąż może tam być.
Chodź z nami.
Przydałaby się wasza pomoc, Williams.
Tak jest, sir. Czas na zemstę.
No to ruszajmy.
Ruszamy.
Dobra. W tym momencie może skończymy. Weź wszystkie. Dobra. To sobie zrobimy w kolejnym odcinku. A teraz was zapraszam do właśnie kolejnego odcinka. Więc co? Więc do zobaczenia i następnym razem. Cześć.